No i tutaj e, dzisiaj kolegom wysyłam gołąbki. Jeden sobie zamówił z przelotowanych młodych samczyki. No to chyba będzie samczyk. Także tutaj tu jest pierwszy. A widać, że samiec. Ej, nie uciekaj. Ej, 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 spokojnie, spokojnie. Tam ci krzywdy nie będą robili. No i tu drugi samczyk. Zrobiły e, po cztery konkursy, tak, na pięć lotów. A jeszcze ma tutaj dwie lotki, nie idzie tego pokazać. O, dwie lotki do spierzenia. Także mam nadzieję, że to ze sztoli jest. Także mam nadzieję, że e, u kolegi. A ty nie uciekłeś, ty drugi? Ja nie jesteś tam. Się bałem, że ucieknie, potem wyślę i okaże się, że gołębia nie ma w środku. Także tu takie dwa gołąbki kolega sobie wziął na wzmocnienie swojej hodowli. Tak łatwiej pokazać, bo się wstydzi i ucieka. Tutaj o, z Van Luna, z rodziny mojego Van Luna. Bardzo sobie hodowcy chwalą te gołębie. Fajnie się sprawdzają u różnych kolegów. On tu już nie jest taki młody, bo ma trzy, sześć, siedem, osiem, jakby dwie lotki już rzucone. Także nie powinno być z gołąbkiem kłopotów. Chciał kolega parkę, więc wyślę mu parkę tak jak ja to paruję. Van Luny ze sztolami. Widać już oko, piękny glazer będzie. Także to jest jeden gołąbek tutaj dla kolegi. Mam nadzieję, że będzie zadowolony. I tutaj mam e, jako do pary piękną samiczkę e, ze sztoli, z rodziny. Też już ma jedną lotkę wymienioną, wyrzuconą. O, się pięknie trzyma w ręce. Plecka. Także tak wygląda. Także taką parkę tu wybrałem koledze, jak zadzwonił i chciał, żeby mu coś wybrać, to od razu mi się w głowie ta para ułożyła. A, ładne ułożone gołąbki. Także mam nadzieję, że będzie z nich zadowolony. Także dzisiaj wysyłam tutaj do tych dwóch kolegów gołębie. Mam nadzieję, że fajnie te gołąbki do nich dotrą.
Jak nie mam czasu i nie chce mi się mieszać karmy, to czasami też sypię najpierw czysty granulat. Tu mają zapisany, na, zasypane czystym granulatem, a drugie karmienie jest już czystymi ziarnami, także czasami też w ten sposób postępuję. Tu młodzież rośnie. W najbliższych dniach przyjeżdżają też koledzy. No, po młode, także może też uda Wam się dla Was nagrać jakąś relację z tej wizyty. Już sobie tu zaczynają chodzić, spacerować. Także młodziaki tak wyglądają. Już czekają na kolegę. Jak kolega ogląda, ogląda e, filmiki, no to może sobie zobaczyć. Miejmy nadzieję, że będzie tu parę samiczek, bo ostatnio jak brał, to większość wyszły samczyki. E, sprawdziły mu się te gołąbki, te, które miał parowane we krwi u mnie, znaczy moje z moimi. To bardzo dobrze mu w tym roku młode leciały, jest zadowolony, dlatego tutaj się do mnie ponownie wybiera. No i pewnie będzie chciał wybrać sobie samiczki, także przyniosę młodziaki i kolega będzie sobie mógł powybierać samiczki, bo żeby nie było na mnie, że zaś <laughs> wybrałem samczyki. To nie jest takie proste wybrać e, młode, że potem się płeć zgadzała. No, kilka samiczek na pewno tu będzie, także o, siweczki. Także na tym, co podaję, e, na granulatach, na, na tych środkach, co pokazywałem, takie młode mi się tutaj e, wychowały. Już sobie zaczynają ładnie spacerować. A to jest tych kilka największych. Są jeszcze e, kilka jest młodszych, które będą kilka dni później.
Tak więc w gołębniku nasypałem sam granulat, a na wieczorne karmienie, drugie karmienie, tutaj przygotuję karmę ziarnistą z dodatkami. siedemdziesiąt pięć procent dam karmy pierzeniowej, albo lepiej sześćdziesiąt procent dam trzy porcje, trzy, trzy części karmy pierzeniowej i dwie części B K. To będzie karma dla rozpłodu, żeby, żeby się te młodziaki ładnie chowały. Bo jedne już są wyrośnięte, a jedne jeszcze troszeczkę potrzebują. Będę zwilżał Omega Oil i dzisiaj posypywał też Omega Oil. To jest ta miareczka. Wy-, zwilżymy tym i zaraz wymieszam to. Mam już wymieszane, a do posypania użyję suszonej marchewki. Też nowy produkt, który, który tutaj, e, zakupiłem. Tak to wygląda. Suszona marchewka. Teraz powącham, jak to pachnie. Hmm. Nie czuć zapachu. Bezzapachowe. Także tutaj dostaną dzisiaj tą marcheweczkę w proszku i wymieszamy. No i jeszcze drugi preparat, też w proszku, burak. Taki, taki jest kolorek, bo do drugiego.
Podamy. I to też pójdzie do wymieszania. I to będzie porcja karmy, która pójdzie na drugie karmienie. Już tutaj nie daję granulatu, bo granulat był dany samodzielnie. No i tą karmę dostają i rozpłodówka tutaj. Sobie wcinają ładnie. A i tutaj gołąbki rozpłodowe wcinają miksturę. Tu też jest taka młodzież, o, sobie chodzi. Też wyrośnięta. O, młodzież. A tam sztol w tle. W sumie dwa sztole, młody sztol i stary sztol. No i tu też w wolierce będzie karmiona starsza młodzież. Ach. To są młode z woliery, które już zostały wcześniej odłożone. O, ładnie jedzą. Się nasypa jedzonka, to biegną jeść wesolutko, zdrowe. Także tutaj sobie przebywają. Tam jest ze sztoli. Także jest tu parę fajnych gołąbków. One już tu mają jedną, dwie, trzy lotki zrzucone.
Jedne są zamówione. Jedne były zamówione, a koledzy ich jeszcze nie odebrali. Nie wiem, nie wiem co zamierzają. Choćby im bretka na dziewięćset jeden tutaj pstra. Eee, tam sztolki są, e, są też zamówione. O, na spokojnie, także jak ktoś tam ma u mnie coś zamówione, to proszę się kontaktować. Reszta karmy tu zostanie na wieczorne karmienie. E, jak zjedzą gołąbki e, granulat. No i tu przedział samcy. Już czekają. No tu też jak koledzy będą zainteresowani, to tymi samczykami mogę się z kolegami podzielić. Także tu jest przedziałek samcy, się tu ładnie pierzą. No i tak sobie tu siedzą. Jedzonka im nie brakuje, wybredne są. Dostaną jeść, jak wszystko będzie zjedzone. No i tutaj drugiemu koledze będę wysyłał parkę.